Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Jesienią drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika 2012 świetne mecze i wyniki przeplatała z niespodziewanymi dołkami. Ligowa wiosna dla podopiecznych trenera Michała Pawlika zaczęła się podobnie. Najpierw nieudany występ z Rakowem Częstochowa, a kilka dni później znakomita gra i pewne zwycięstwo z AP Teamem w Gliwicach. Kolejnym rywalem Zielonych był Ruch Radzionków. Pierwsi bliscy otwarcia wyniku tego spotkania byli jego gospodarze. Jakub Kaminiosz z rzutu wolnego trafił w słupek bramki chorzowian. W 13 minucie groźnie zaatakowali podopieczni trenera Michała Pawlika. Piłkę dostał Marcel Zawisza i zdecydował się sam kończyć akcję swojego zespołu. Zrobił to udanie. Zieloni wyszli w tym momencie na prowadzenie. Cieszyli się z niego jednak raptem 4 minuty. W 17 minucie dobrą akcję ze swojej połowy wyprowadzili radzionkowianie. Lewą stroną boiska przedarł się Kaminiosz, poradził sobie z obrońcą Stadionu Śląskiego, dograł przed bramkę, stamtąd uderzył Tomasz Woźniak, poradził sobie z tym Borys Stroka, ale nie miał już szans wobec dobitki Jakuba Jochlika. Zrobiło się 1-1. Miejscowi próbowali pójść za ciosem, to 22 minuta, piłka trafia do Kaminiorza, Kaminiorz uderza lewą nogą, ale przegrywa pojedynek z Borysem Stroką. 23 minuta, Radzionkowianie wznawiają grę od rzutu wolnego na własnej połowie. Przed pole karne stadionu zagrywa Nataniel Wawrzyńczok, odbijają głową obrońcy stadionu, na czym skorzystał Tomasz Woźniak i Ruch Radzionków objął prowadzenie. Zieloni jeszcze nie podnieśli się po drugim ciosie ze strony swojego przeciwnika, a już po raz trzeci stracili gola. Z lewej strony boiska poradził sobie Kaminiosz, wyłożył piłkę do Kasjusza Kobiereckiego i było 3-1 dla gospodarzy. Chorzowianie jeszcze przed przerwą próbowali gonić wynik. To akcja z 33 minuty spotkania. Prawą stroną boiska uciekł Maciej Opiłka, zagrał przed bramkę, zdołał uderzyć stamtąd Robert Peca, ale gola dla Stadionu Śląskiego nie było. Już po zmianie stron rzutu wolnego przymierzył Igor Korzeniewski, obronił to jednak bramkarz Ruchu. W tej pierwszej fazie drugiej odsłony przeważali chorzowianie, ale z gola w 53 minucie cieszyli się gospodarze. Mikołaj Dziuk oddał świetny strzał, po którym Borys Stroka musiał sięgać do siatki po piłkę po raz czwarty. Radzionkowianie mieli szansę na piątego gola, tym razem Jakub Jochlik nie znalazł jednak recepty na golkipera stadionu.
Podopieczni trenera Michała Pawlika nie zamierzali jednak rezygnować z gry o punkty w Radzionkowie i zbliżyli się do swojego przeciwnika w 63 minucie. Wówczas po rzucie rożnym głową do bramki trafił Jan Hajduga. 68 minuta, do piłki zagranej z własnej połowy ruszył Igor Korzeniewski. Wydawało się, że to musi być bramka, ale zawodnik stadionu trafił w słupek i rezultat wciąż się nie zmieniał. Po drugiej stronie boiska znakomitą szansę na podwyższenie prowadzenia swojego zespołu miał Daniel Czaja, ale Borys Stroka uratował drużynę gości. 72 minuta, stadion wciąż chce gonić przeciwnika. Po tym zagraniu w pole karne Marcela Zawiszy w sporym zamieszaniu nikomu nie udało się skierować piłki do siatki. Na 2 minuty przed końcem Radzionkowianie postawili kropkę nad i po błędzie przy wyprowadzeniu piłki przez przyjezdnych do bramki Stadionu Śląskiego trafił Ksawery Nawrat. Rezultat mógł jeszcze skorygować Tadeusz Muc, ale nie udało mu się skorzystać ze znakomitej okazji na gola numer 3 dla stadionu. Ostatnią klarowną okazję na zmianę wyniku mieli żółto-czarni, ostatecznie jednak rezultat już się nie zmienił. Ruch Radzionków wygrał ze Stadionem Śląskim Chorzów 5-2.
No, wygrywasz 5-0 w Gliwicach i przyjeżdżasz na Radzionków z myślą o tym, że zespół będzie kontynuował bardzo dobre spotkanie, które rozegraliśmy w Gliwicach. Tam wszystko grało, wszystko było przygotowane tak, jak chcieliśmy, cała taktyka, pomysł na grę. Dzisiaj pomysł mieliśmy, ale niestety siłą rzeczy, jeżeli nie wykorzystujesz ogromnej ilości sytuacji, a wręcz w pewnym momencie pomagasz przeciwnikowi, dogrywając im piłkę, no to mecz przegrywasz 5-2, także ta nierówność trochę martwi, tak, bo dosyć krótka kadra, wiele kontuzji, dzisiaj też kolejne urazy, mięsień dwugłowy, do tego uraz nosa i tak naprawdę graliśmy pół godziny bez zmian. Nie jest to tłumaczenie, musimy to jak najszybciej zmienić, ale kwestia tego, że raz przegrywasz, raz wygrywasz, jest poparta zbyt dużą ilością bramek straconych i to zaczyna nas po prostu troszeczkę martwić.